Do tej pory kilkadziesiąt razy słyszałem, że najpewniej to będzie bardzo ekscytująca noc i na pewno nieprzespana i chyba należy powtórzyć to raz jeszcze. Tak, Konradzie, są już wyniki badania late poll, jest dwudziesta trzecia dziewięć i te wyniki różnią się od exit polli, dlatego że zgodnie z badaniem late poll, które właśnie otrzymaliśmy, największe poparcie w wyborach prezydenckich w drugiej turze w naszym kraju zdobył Karol Nawrocki z wynikiem pięćdziesiąt i siedem dziesiątych procent. Rafał Trzaskowski z poparciem czterdzieści dziewięć i trzy dziesiąte. To są najbardziej aktualne dane. To są wyniki badania late poll. To teraz jeszcze muszę Państwu wyjaśnić, czym jest to badanie i czym ono różni się od exit polli. Otóż to są, to jest badanie bardziej precyzyjne, dlatego że ankieterzy, którzy stoją przed losowo wybranymi komisjami, tam gdzie pytali ludzi, jak głosowali, mają już dostęp do oficjalnych wyników i uzupełniają te e, badanie właśnie o oficjalne wyniki. Zaznaczę jednak, że przy tym late pollu na godzinę dwudziestą trzecią z małym hakiem wciąż istnieje błąd statystyczny. Mniej po punkt procentowy na każdego z kandydatów. Więc będziemy czekać na te kolejne late polle, które powinny być jeszcze bardziej precyzyjne. W każdym razie te z dwudziestej trzeciej są takie, że w wyborach prezydenckich ponad pięćdziesiąt procent poparcia, bo pięćdziesiąt i siedem dziesiątych procent zdobył Karol Nawrocki, a Rafał Trzaskowski czterdzieści dziewięć i trzy dziesiąte procent. W związku z tym wynika z tego, że Karol Nawrocki prowadzi z ponad punktem procentowym przewagi nad kandydatem Koalicji Obywatelskiej.
Raz jeszcze dobry wieczór i tak, to jest prezydencka odsłona programu W kuluarach, bo to jest prezydencki wieczór wyborczy, a my jesteśmy przed Pałacem Prezydenckim, a z nami trójka ludzi wyposażonych w bezcenną wiedzę. Arleta Zalewska, Agata Adamek, Radomir Wit.
Dobry wieczór.
Bezcenną, bo oni byli w sztabach, wiedzą, co tam się wydarzyło wtedy, kiedy ogłoszono ten pierwszy wstępny sondażowy wynik wyborów, a jak już wiemy, ten wynik, który znamy z Late Exit Poll, jest nieco inny. Opowiadajcie, co się wydarzyło. Arleta i Agata były w sztabie Rafała Trzaskowskiego, tylko powiem, Radomir w sztabie Karola Nawrockiego.
Prawo i Sprawiedliwość, Karol Nawrocki.
Arleta.
Euforia równo o dwudziestej pierwszej, tuż przed dwudziestą pierwszą politycy Koalicji Obywatelskiej, sztabowcy Rafała Trzaskowskiego zadowoleni, przekonani o zwycięstwie. No i zdecydowany głos ze sceny Rafała Trzaskowskiego, który powiedział: zwyciężymy. Dziękował sztabowcom, dziękował rodzinie, nie zostawił większej wątpliwości na to, że ta, ten wynik może się zmienić. Zmienił się, late poll jest inny, lider jest inny.
Będziemy czekać na ten late poll po północy, ale mnie, przyznam szczerze, ta pewność siebie polityków Koalicji Obywatelskiej zaskoczyła, tak.
Zaskoczyła wtedy? Przy tak minimalnej różnicy, jaką pokazywał ten sondażowy wynik.
Przy tak minimalnej różnicy i, i to, że tam naprawdę taki oddech spadającego kamienia z ich piersi było słychać, myślę, w całej Warszawie. No a jednak patrząc na te różnice między Nawrockim a Trzaskowskim o tej dwudziestej pierwszej, no tej pewności moim zdaniem mieć nie można było. No a late poll jest taki, że, że liderem teraz jest Karol Nawrocki.
To była wielka euforia rzeczywiście, zaskakująca.
No ja tylko
Spodziewałam się, że przemówienie Rafała Trzaskowskiego będzie raczej takie ostrożne, takie bardzo ogólne, będą podziękowania dla tych, którzy na niego głosowali, ale bez odtrąbienia sukcesu. Tymczasem to było głośne odtrąbienie zwycięstwa. Nawet w tym przemówieniu była mowa o tym, jak on sobie wyobraża swoją prezydenturę, jak będzie łączył, a nie dzielił, jak będzie próbował y, jakoś scalić tę Polskę podzieloną na dwie prawie równe części. Politycy, z którymi rozmawiałam, y, których pytałam, czy nie uważają, że ten entuzjazm jest przedwczesny, bo to się jeszcze może zmienić. Mówili, nie, rano będzie jeszcze lepiej. To, co zobaczymy rano, będzie jeszcze korzystniejsze dla Rafała Trzaskowskiego. Usłyszałam też od jednego z polityków, że on teraz bierze tabletkę nasenną i idzie spać, bo liczy na to, że jak się rano obudzi, ta zmiana znowu będzie na korzyść Rafała Trzaskowskiego.
czekając na ostateczne dane P K W. No ale z taką samą mocą o zwycięstwie mówił Karol Nawrocki, kiedy przemawiał, a jemu wtedy te pierwsze sondaże nie prognozowały, nie prorokowały triumfu.
Te pierwsze nie prognozowały i nie dawały tego i o tym też później mówili politycy Prawa i Sprawiedliwości, no, że okej, jakiś tam entuzjazm był, bo oni jednak to trzeba oddać wychodząc, mówili, że oni teraz nie idą spać i teraz będą liczyć każdy głos i będą sprawdzać te protokoły, które napływają i wyniki z poszczególnych komisji, a no, nie było entuzjazmu, bo te sondażowe wyniki nie dawały Karolowi Nawrockiemu te pierwsze zwycięstwa. Ale Karol Nawrocki i Jarosław Kaczyński postawili akcent na mówienie o tym, że w nocy Karol Nawrocki stanie się prezydentem, że jak przyjdzie noc, jak zaczną być przeliczane głosy i urealniane głosy, to Karol Nawrocki zostanie prezydentem. No teraz mamy late poll, odwróciła się kolejność, jeżeli chodzi o prowadzenie w wyścigu o Pałac Prezydencki, tenże za naszymi plecami. No ale pytanie, co będzie dalej?
To prawda, kiedy w tym miejscu siedział senator Krzysztof Kwiatkowski z Koalicji Obywatelskiej, on mówił o tym, że ten late poll był właściwie przekonany wskaże na prowadzenie Karola Nawrockiego, bo te dane, które tam się pojawiają w tym late pollu, to są przede wszystkim dane z tych mniejszych obwodowych komisji wyborczych, tam gdzie łatwiej policzyć te głosy, mniejsze, czyli wsie, mniejsze miasta, a tam na pewno dużą przewagę ma Karol Nawrocki. Tylko przypomnę, chociaż rzeczywiście to jest wieczór wyborczy o takich emocjach, jakich nie wiem, czy kiedyś przeżyliśmy, bo w dwa tysiące dziesiątym roku rzeczywiście był taki moment w środku nocy, kiedy prowadził Jarosław Kaczyński, ostatecznie wygrał Bronisław Komorowski, ale w dwutysięcznym roku przecież tak było w Stanach. Sondaże wskazują na zwycięstwo George'a Busha, nie, potem Al Gore, George Bush, Al Gore i w końcu wszystkie instytuty badawcze w Stanach powiedziały, to jest za wcześnie, żeby ogłosić zwycięzcę.
Też nas czekają bardzo nerwowe godziny oczekiwania.
To będzie długa noc, nie tylko dla nas dziennikarzy, ale też dla polityków i dla wyborców, którzy tak bardzo licznie poszli do głosowania dzisiaj, bo ta frekwencja na pewno będzie wyższa niż w pierwszej turze wyborów i dobrze, bo ten mandat nowego prezydenta będzie silny. Ale tak naprawdę dla mnie to była kampania, której z tych wszystkich, które relacjonowałam, nie można jej porównywać z żadną tą poprzednią. I nie tylko ze względu na to, co się działo do pierwszej tury wyborów, no ale między pierwszą a drugą turą wyborów mieliśmy tak naprawdę reset, a potem absolutne zaskoczenia, masa nowych wydarzeń, nowych informacji. I ja myślałam po pierwszej turze wyborów, że faworytem, ze względu oczywiście na to, jakie są wyniki Sławomira Mentzena, Grzegorza Brauna, że faworytem staje się Karol Nawrocki. I potem z każdym dniem ta jego kampania zwalniała, to poparcie się przytykało. No i, i a ostatni tydzień, ostatni dzień to już był w ogóle taki, no, masa informacji, których normalnie byśmy powiedzieli, że każdego kandydata na prezydenta jest w stanie powalić, a kandydat Prawa i Sprawiedliwości Karol Nawrocki ustał. No i dzisiaj ten jego wynik na razie, przynajmniej na razie, według tego late poll jest, no to on jest tym faworytem do, do bycia prezydentem.
Jedno jest
To jest
To, to, to
pewne.
bardzo, słuchajcie, bo to tylko chcę zwrócić uwagę na jedną rzecz, bo to jest bardzo ciekawe, o czym mówi Arleta.
zachowanie,
Otóż matematycznie wtedy przecież, jak komentowaliśmy wyniki pierwszej tury wyborów, kiedy pododawać te elektoraty, chociaż to jest bardzo trudne, trzeba być bardzo ostrożnym, wszyscy politycy mówią, wyborcy to nie jest worek kartofli, nie da się ich przełożyć z jednej strony na drugą.
Tak.
Ale gdyby pododawać te elektoraty, to rzeczywiście matematycznie większe szanse wtedy, po pierwszej turze tylko, wydawało się, że miał Karol Nawrocki. Nadzieją sztabu Rafała Trzaskowskiego, jego samego, była frekwencja, mobilizacja. Panowało takie przekonanie, że jeżeli ta frekwencja będzie na poziomie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, to Rafał Trzaskowski może liczyć na zwycięstwo. I to było to zaskoczenie w sztabie Prawa i Sprawiedliwości chyba. Jest poniżej siedemdziesięciu czterech, Rafał Trzaskowski prowadzi, więc być może na tym budowano nadzieję, że jednak coś się zmieni.
No tak, bo te progi frekwencji były bardzo ściśle określone, to znaczy powstało wiele badań, ale też badacze życia politycznego, często badań sondażowych, stworzyli taki katalog progów, które sprzyjają któremu kandydatowi. No i był ten taki siedemdziesiąt dwa do siedemdziesięciu trzech procent, jeżeli chodzi o próg frekwencji, który zaczyna sprzyjać Rafałowi Trzaskowskiemu, a wszystko co poniżej raczej Karolowi Nawrockiemu. No chociaż to oczywiście jest zawsze takie plus minus. Jedno jest pewne i o tym też mówiliśmy Państwu w kuluarach od wielu długich miesięcy, że będzie na żyletki. Mówiliśmy właściwie o tym już w zeszłym roku. Ja w zeszłym roku ze strony obu sztabów, polityków obu ugrupowań wspierających tych dwóch kandydatów słyszałem, będzie na żyletki. Będzie nowe otwarcie w drugiej turze, że właściwie to, co było do tej pory, jeżeli chodzi o pierwszą turę i kampanię przed pierwszą turą, to będzie historia i ta kampania rozpocznie się na nowo, gdy zostaną ogłoszone wyniki pierwszej tury. I trochę też tak było, że był jakiś rodzaj resetu, o czym też Arleta y, wspominałaś. No i ta dwutygodniowa kampania to była zupełnie nowa odsłona. No i pytanie, co z tym na żyletki ostatecznie się wydarzy.
a propos tej euforii w sztabie Rafała Trzaskowskiego, trochę zaskakującej z punktu widzenia tego, jaka różnica była nawet w tym pierwszym sondażowym wyniku, który poznaliśmy o dwudziestej pierwszej, to To, jak się kto zachowywał i y, czy jest bardziej euforyczny, czy mniej, można było zmierzyć politycznym doświadczeniem i tym, ile zwycięstw, a ile porażek jako lider, jako ktoś bardzo znany, jako ktoś startujący z pierwszego miejsca na liście ma ten polityk za sobą. Bo Donald Tusk, ja rozmawiałam z Jerzym Buzkiem, bardzo stonowany Jerzy Buzek.
Ty rozmawiałeś z Jerzym Buzkiem, on był bardzo ostrożny.
Nawet się dziwiłam pozostałym politykom, z którymi rozmawiałam, też doświadczonym, choć nie aż tak jak Jerzy Buzek, to trzeba przyznać, że oni też tak euforycznie, że oni już o tym, że tu jest zwycięstwo, że teraz jaka będzie ta prezydentura. Tymczasem Jerzy Buzek mówi, no mam nadzieję, że ten wynik się utrzyma. Był bardzo, bardzo dyplomatyczny i bardzo, bardzo ostrożny. A drugi symptom tego, o czym mówię, to było to, jak szybko ten wieczór wyborczy opuścił premier Donald Tusk. On nie przemawiał dzisiaj podczas wieczoru wyborczego Rafała Trzaskowskiego.
A przewidywano, że będzie?
Do końca nie było wiadomo. Z moich informacji wynika, że uzależniano to od tego, jaka będzie różnica w tym pierwszym sondażu.
Od pewności sondaży.
Ta różnica dała premierowi widocznie powód do tego, by wyciągnąć taki wniosek, by jednak nie przemawiać, by nie trąbić jeszcze do zwycięstwa, tylko szybko oddalić się z tego miejsca i tak też się stało. My nawet jako reporterzy nie zdołaliśmy o nic premiera zapytać, po prostu błyskawicznie wyszedł zaraz po przemówieniu Trzaskowskiego.